No witam się serdecznie u mnie na kanale. Moi drodzy, ja dzisiaj sobie zrobię mrożone pomidory. Jak zrobić takie pomidory? Jest to bardzo proste. Wybieramy pomidory twardziejsze lub jakieś typu lima. Nacinamy sobie, żeby można było potem fajnie obrać je ze skórki, czyli potrzebujemy twardych pomidorków, później wycinamy oczywiście te części zielone, zagotowuję wodę, zalewam, przelewam je po prostu wrzątkiem w tym celu, żebym mogła obrać z nich skórkę, moi drodzy, bo potem po prostu będę wykorzystywała do zupy te mrożone pomidorki, a nie chcę, żeby była na nich skórka, więc zajmę się obraniem skórki z tych właśnie pomidorków. Przeleję je wodą i zaraz do Was wracam. I zobaczcie, widzicie, woda paruje, pomidorki się przez chwilkę sparzą, ja je za chwilę obiorę z tej skórki. Jak widzicie, skórka nawet ładnie schodzi, zależy jakie są pomidorki, i będę kroiła je w kostkę w celu umieszczenia ich w woreczkach strunowych do mrożenia. I mam pierwszego pomidora obranego, tu są pozostałe torebki takie z suwakiem. Kroicie sobie na takie kawałeczki, jakie Wam odpowiadają. Ja będę kroiła mniej więcej w kostkę i na dzień dzisiejszy chcę właśnie zrobić dwie porcje do mrożenia. Mniej więcej kroję sobie w ten sposób pomidorki i będę je wkładała do woreczków. Pomidorki mam pokrojone, włożone do woreczków, prezentują się tak. Jak macie bazylię, to możecie jeszcze dodać kilka listków bazylii do woreczka, jeżeli lubicie. I potem tylko wyciągacie, wrzucacie sobie do zupki pomidorowej i macie fajną zupkę poza sezonem. Także jak macie miejsce w zamrażarce, warto zrobić sobie kilka porcji mrożonych pomidorów. Pa, pa!